No i słuchajcie, nie wiem czemu, ale ta prostytutka, którą miałam w klasie, ona miała na imię Karina, w ogóle jak ona się ubierała, słuchajcie, tutaj zawsze miała na ramionczkach, tu zawsze wszystko uwydatnione, spodnie nosiła takie, żeby było wszystko widać, yy, intymne części ciała, w ogóle zawsze było widać, zawsze, ja wiedziałam. Yy, I w ogóle to kuszenie facetów, to mm, no po prostu dziwka, po prostu kurwa. No i ja się kiedyś, i wiecie, pomimo to ja byłam taka ostra do niej bardzo, ale byłam zaskoczona, co, że ona do mnie ciągnie jednak pomimo to, że ona ze mną normalnie rozmawia, że chce się kolegować i tak dalej, że nawet siedziała ze mną w ławce i tak dalej. Ja się kiedyś się zapytałam, mówię, czemu ty się tak do mnie przyczepiłaś? Mówię, o, o co ci chodzi? A, bo jej się podobało to, że jestem taka odważna, że jestem taka bezpośrednia, że mam cięty język, że mówię, co myślę. Bo ja potrafiłam powiedzieć, że no słuchaj, mm, mnie nie interesują używki czy, czy najebanie się, żeby się czuć lepiej, nie? Ja potrafiłam jej tak powiedzieć po prostu. <laughs> A pomimo to ona nie, ona pamiętam, że oglądała pornosy na lekcji z chłopakami i z tego co wiem, to chyba ona tam w mojej klasie było takich dwóch porządnych, takich co naprawdę byli tacy, że zero używek. A reszta to była taka, że albo papieroski, albo ćpanie, albo wiecie, rozwiązłe związki i tak dalej, albo melanże. No i z tego co wiem, to z każdym spała, bo y, jeden z nich się nawet pochwalił, słyszałam, jak sobie tam między sobą gadali i sobie opowiadali, jak im to było w łóżku i co robili. Więc też powiem Wam szczerze, było ciekawie, na nudę narzekać nie mogłam. Ja miałam swoją taką przyjaciółkę, z którą się razem trzymałyśmy i pamiętam, że no jej też dokuczali, bo ona była taka spokojna też, bardzo taka. Ja zawsze jej broniłam i tak dalej. Później się to uspokoiło, jak się zaczęłam stawiać do niej, jak zaczęłam po prostu ją bronić i tam, wiecie, ich językiem, że odpierniczcie się od niej i tak dalej. Też wtedy doświadczyłam takiego uczucia jak nienawiść, do czego doprowadza nienawiść. E, przez to, że była taka jedna osoba w klasie, która była hipokrytką, która u, u, kiero, k, kreowała się na osobę grzeczną, taką porządną uczennicę, wcale taka nie była. Więc któregoś momentu, któregoś dnia, to ja to mówię publicznie, przyznaję się do tego teraz po latach, choć te osoby do tej pory o tym nie wiedzą, że ja to zrobiłam. Wychowawczyni też o tym nie wie, nikomu się do tego nie przyznałam, nikomu, tylko przyjaciółka o tym wiedziała, moja najlepsza, znaczy wtedy najbliższa. Um, zresztą ona sama mi pomagała w tym. Więc co? Ta osoba mnie obczerniała, obrażała, obrabiała mi tyłek często i tak dalej, więc co ja zrobiłam? Mieliśmy wspólną szatnię, a że ona trzymała książki w szatni, no to zdobyłam klucz od woźny, że niby chce sobie buty, coś tam zabrać, coś tam, coś tam. No i wiecie, ona miała książki w tej szafce Ja tam, nie, nie czekajcie, on tam była taka ławeczka i ona miała te, yy, te buty, nie buty, tylko książki na tej ławce. Co ja zrobiłam? Ze złości i z nienawiści do niej, a teraz wiem, że nienawiść to jest uczucie, które niszczy osobę, która ją odczuwa. Że niszczy cię od wewnątrz, niszczy cię od środka. Um, I co ja wtedy zrobiłam? Wtedy byłam jeszcze kompletnie nieświadoma i tak dalej, wiecie, zaprogramowana przez system, przez środowisko, przez Matrix, ale jednak zawsze czułam, że chcę żyć inaczej, jednak zawsze się wyłamywałam, tak? Tylko jeszcze nie wiedziałam, czy to jest okej, nie wiedziałam, jeszcze byłam z tym sama w tym wszystkim ogólnie i tak dalej, ale czułam, że nie pasuję do tego Matrixa. Czułam, że chcę robić coś innego. Ale jeszcze nie wszystkiego byłam świadoma, nie? No i po prostu wzięłam te książki, jak się zaczęłam wyzywać, wzięłam te książki, jak zrobiłam burdel normalnie w tej szatni, tu książki, po zeszytu ona sobie tam szła, książki tam rzuciłam, tu, tu, tam, w ogóle tak i taka nienawiść, pamiętam to uczucia. Uff, ja ci pokażę, ty pij, ty coś tam zaczęłam wyzywać, obrażać, nie? Przyjaciółka mówi, tak stoi, Jezus, Aga, Boże. Tak stoi, Jezus Maria, co z tobą się dzieje? Ja mówię, bo mnie tak wkur... No, mnie tak wkurwia ta dziewczyna, taka hipokrytka, nie? I mm, mówi, ej jeszcze, aha. A ona mówi, Aga, to może jeszcze buty jej weź, nie? A ja w sumie dobry pomysł, wzięłam jej buty, zaczęłam, wiecie, zrobiłam taki normalnie burdel, nie? No i e, później ona stała na czatach, żeby e, patrzyła, czy ktoś nie idzie, nie? Ja mówię, słuchaj, idzie ktoś? Nie, nie, dobra, dobra, zrobiłam swoje, mówię, dobra, zamykamy, szybko zamknęłam szatnię, oddałyśmy kluczyk i poszłyśmy. No i co się później na drugi dzień działo? Na drugi dzień, na godzinie wychowawczej, była rozmowa, kto to zrobił? Ojej, jak się, jak wtedy ta Kaśka miała na imię, ta ćpunka. To była ćpunka też. No, ona ćpała, tak, ćpała, w ogóle miała takie zachowania, takie, no, no, mogę przymulona, no, no, kurczę. Była raz taka sytuacja, że była W D Ż miałyśmy, gdzie były same dziewczyny i coś tam babka zadała pytanie, a nie, coś tam babka mówiła, coś tam mówiła, no, o dojrzewaniu, czy coś tam o seksie, a ona nagle, a proszę panią, ja bym chciała zadać takie pytanie, ja się z tym nie zgadzam, bo ja uważam, że a nie, nie. No i wie pani, no, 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 a ja się zaczęłam śmiać do przyjaciółki, ty popatrz, ona jest naćpana, ona jest po prostu, powiedziałam wprost, mówię, najebana, ona się najebała znowu. <laughs> I tak się śmiałam z tego, nie? Po prostu ćpunka, ćpunka normalnie.
No i później była afera na godzinie wychowawczej, wracając, że Jezus, kto to zrobił, niech się przyzna i tak dalej. A ja nic, nie przyznałam się i do tej pory nie wiedzą, że ja to zrobiłam. Natomiast wiem z perspektywy czasu, że to było złe, że to było, że to była zemsta, że to nic nie daje, że to niszczy człowieka, którego, że to niszczy człowieka, że to niszczy ciebie. Zabijasz się w ten sposób i tworzysz sobie karmę, bo ta energia później do ciebie wraca ze zdwojoną siłą, więc lepiej odpuścić po prostu i powiedzieć, że karma wróci do tej osoby, cokolwiek mi powiedziała, cokolwiek mi wyrządziła w życiu złego. Wszechświat się o nią upomni. O, w ten sposób. To już dzisiaj na ten moment mogę tak powiedzieć, e, rozwijając się duchowo i tak dalej. Mm. Była jeszcze jedna sytuacja, e, gdzie po prostu pewna nauczycielka, która mnie wkurzała, która mnie źle traktowała, e, z nienawiści, z zemsty po prostu, e, no można powiedzieć, że najpierw się chciałam z nią zaprzyjaźnić, po czym zostałam odrzucona i zostałam zjebana za to grubo. Um, a później z nienawiści i z zemsty, z jakimś trafem, powiem wam szczerze, dla chcącego nic trudnego, zdobyłam jej numer telefonu i, i zaczęłam jej po prostu pisać różne es em esy głupie. Zresztą powiem wam, że z perspektywy czasu były to, to nie był, to był trochę stalking, ale ja po prostu takiej nienawidziłam. Ale wysłałam jej po prostu, potrafiłam jej wysyłać dziesięć piętnaście es em esów dziennie, ale co warto zaznaczyć, to były miłe es em esy, miłego dnia i tak dalej, coś tam, coś tam, tylko że wiecie, takie po pięć, po pięć dziennie, nie? E, no, więc ona mnie tam zaczęła straszyć, że ona to zgłasza na policję, że to jest stalking i tak dalej, coś tam, coś tam. No, więc ja w końcu przestałam, bo później stwierdziłam, że to było głupie. E, no, ale ogólnie powiem wam szczerze, podsumowując, nie byłam grzeczna. Oj nie, ja się w liceum bardzo rozkręciłam, bo ten Matrix zaczął mnie wkurzać, zaczęła mnie ta, ten system edukacji zaczął mnie wkurwiać, powiem wam szczerze, mówiąc wprost, zaczął mnie, zaczęło mnie to wkurwiać i po prostu stwierdziłam, że nie może tak dalej być, że muszę coś z tym zrobić, że się będę buntować, że nie pozwolę się po prostu, wiecie, porównywać z innymi, że jestem w porządku, że jestem fair, że mam prawo żyć na własnych zasadach, że nie godzę się na takie ocenianie, na porównywanie mnie z innymi, że jestem gorsza, mniej zdolna i tak dalej.
No i po prostu było różne z tego powodu spięcia, napięcia i nazwijcie to jeszcze jak tam chcecie, ale było grubo, było ostro. Ale wagary wspominam niesamowicie pięknie, bardzo fajnie, z przyjaciółką albo z kolegą do Maka na szejka sobie chodziliśmy, pamiętam. Super czasy w ogóle, super czasy.